Akademia Gitary.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Gitary. Tym razem zajmiemy się bardzo fajnym utworem, nazywa się Baśka, zespół, którego gra oczywiście Wilki. Nie wiem, czemu ja zawsze mówię odwrotnie, Wilki, Baśka, jakoś mi się tak przyzwyczaiło. Piosenka, którą każdy zna, praktycznie każdy, ujmijmy to w cudzysłowie, więc warto jej się nauczyć. Uwaga, bardzo ważna rzecz, brzmieniowo można tutaj jakkolwiek grać na kanale czystym i bardzo lekko przesterowanym. Ale co do akordów, ja tutaj gram na akordach głównie barre, natomiast jeśli chcesz, możesz sobie zamienić te akordy G, C oraz A-moll na akordy otwarte. Nie ma kłopotu, tylko to brzmi po prostu z lepszym charakterem. Dzisiejsza, w cudzysłowie ujmijmy to lekcja, będzie po prostu moim graniem wraz z tabulaturą, więc postaraj się po prostu wyłapać, co i jak jest przeze mnie grane. I chyba to wszystko, co chciałbym Ci powiedzieć przed puszczeniem lekcji. Oczywiście też zapraszam na wszelkie media społecznościowe i do dzieła, puszczamy lekcję. Wszelkie materiały dodatkowe do moich lekcji na YouTubie, takie jak wideo tabulatury, pliki Guitar Pro oraz tabulatura w P D F-ie, są dostępne dla patronów oraz dla osób wspierających kanał. Informacje o tym, jak uzyskać dostęp do materiałów, znajdziesz w opisie tego filmu.
Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tę piosenkę. Jeśli tak, to koniecznie pochwal się tym w komentarzu, będzie mi bardzo miło, kiedy zobaczę taką wiadomość od Ciebie. No cóż, lekcja była taka bardziej pokazowa. Mam nadzieję, że była wystarczająca, ale jeśli tylko masz ochotę, to pisz śmiało, spróbuję zrobić lekcję z tłumaczeniem do tej piosenki. Oczywiście przypominam, że wszelkie materiały do e, moich odcinków na YouTubie są dostępne dla patronów i dla osób wspierających, więc jeśli tylko masz ochotę dołączyć do nich, to zapraszam śmiało. Przy okazji zyskujesz wiele rzeczy w zamian. No cóż, ja życzę Ci miłej nauki, fajnego dnia, tygodnia, miesiąca, pełnych yy, gitarowych wyzwań, o tak to nazwijmy. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!